Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, możecie w tle słyszeć trochę hałas, ale to niestety nie da się tego obejść. Ale ja oczywiście wpadam do Was z propozycją tym razem na część obiadu. Dlatego, że tutaj uszykujemy tylko potrawkę z kurczaka, a do tego oczywiście przyda się, nie wiem, ryż, ziemniaki, kasza, co tam sobie lubicie. Ja we frendzie zaraz wstawię sobie ryż, bo potrawka będzie cudownie smakowała z ryżem. I mam takie możliwości, więc <clears throat> polecę dzisiaj, że tak powiem, na dwa urządzenia. Wam tylko przypominam, że mamy raty 0% i możecie zakupić trochę taniej o tą naszą krajalnicę. No dobra, lecimy. Potrawka z kurczaka. <clears throat> Czas przygotowania 10 minut, całkowity 45, stopień trudności łatwy. No to zaczynamy. Do naczynia miksującego musimy dodać masło lub olej, 30 gramów. Słuchajcie, taki pierwszy krok będzie trochę dziwny, ale zobaczycie, co tu się dalej wydarzy. Ja osobiście oczywiście jeszcze nie testowałam tego przepisu, ale doszły mnie słuchy, że jest przepyszny, więc no trzeba spróbować. Dobra, teraz zakładamy samą pokrywę bez miarki i lecimy. 3 minuty, 100 stopni, obroty 1. Ja sobie szykuję następne składniki. No i tak, to już mam skończone, lecimy dalej. Dodajemy 25 gramów mąki pszennej. Zasłonię, co ja tu dodaję, bo ja oczywiście, co? Skończyła się mąka pszenna, została resztka mąki do pizzy, ale to też jest mąka pszenna, więc ja tu wykorzystam 25 gramów. Dobra, jest. I teraz znowu, słuchajcie, zakładamy pokrywę bez miarki. Na ten rozpuszczony tłuszcz 5 minut, 100 stopni, obroty 1. Tu robimy duszenie mąki. No i dobra, zrobiło nam się na krok, robimy dalej. Zgarnąć to kopystką w razie potrzeby, ale tutaj no jest trochę dobra mąki, trochę się osadziło na ściankach. I lecimy dalej, lecimy dalej, bo tu jeszcze parę kroków przed nami. Słuchajcie, ta potrawa ma 41 kroków do zrobienia. Już jesteśmy na 8 w tym momencie właśnie. Nie zakładać miarki, tylko samą pokrywę. I robimy 2 minuty, 100 stopni, obroty 1. Duszenie bez założonej miarki. No i dalej lecimy z tym przepisem. Jedną łyżeczkę koncentratu bulionu drobiowego lub kostkę drobiową, oczywiście wiecie. Tą taką ze sklepu. Jest tu. Co tu dalej dajemy? 300 gramów wody.
Jeszcze troszeczkę. No i znowu nie zakładamy miarki, tylko samą pokrywę i lecimy z tym. 6 minut, 100 stopni, obroty 2. Ja już następne składniki szykuję. No i już coraz bliżej jesteśmy. Teraz przelewamy nasz sosik, czyli taką zasmażkę do innego naczynia. Zobaczcie, wyszła taka, może to no nie jest jakaś brązowa, ale jest normalnie zasmażka zrobiona. I pachnie przecudownie. Dobra, teraz muszę niestety iść umyć naczynie miksujące, ponieważ w drugim gotuje się ryż. No i znowu powtarzają się kroki, dodajemy 50 gramów masła. O, zagubiło się nóż. 50 gramów masła do czystego, znaczy do suchego, nie, do czystego, nie musi być suche. Ważne, żeby było czyste, wymyte, tak? Po tym naszej takiej zasmażce. Dobra, mamy to. No i znowu rozpuszczamy to masło. Nie zakładamy miarki, tylko samą pokrywę. Minuta, 100 stopni, obroty tak zwane moje kopystkowe. Lecimy dalej z tym przepisem, bo jeszcze parę kroków, ale już coraz bliżej. Dodajemy 100 gramów cebuli pokrojonej na pół. Jest no 90, 89, damy trochę więcej, 114. I do tego tak, zielona papryka, ja zaraz będę dodawała, tylko muszę pokroić. Zielona papryka 120, papryka czerwona u mnie będzie żółta też 120. I do tego co? Seler naciowy 70 gramów. Jak ja już to sobie pokroję, wrzucę, to już Wam dalej powiem, co dalej. Papryki jedna i druga już wleciała, do tego wleciał do Thermomixa seler. No i jeszcze słuchajcie, między 10 a 15 gramów czerwonej papryczki chili. Chili dajemy sobie tu. I teraz tak, zakładamy miarkę tym razem z pokrywą. 3 sekundy, obroty 5, rozdrabniamy. Zgarniamy kopystką nasze warzywa, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Naprawdę super, kolorowo. I co? I teraz tak, zamiast... no widzicie, się zamieszałam. Zamiast miarki dajemy tym razem koszyczek. Czyli stawiamy nasze naczynie, ściągamy naszą miarką, dajemy tak i dajemy koszyczek i lecimy z tym. Mamy 5 minut, 100 stopni obroty, znowu nazwane przeze mnie kopystkowe, tylko to muszą być obroty wsteczne, bo już nie chcemy ich siekać. Lecimy z następnym krokiem, słuchajcie, lecimy, lecimy, bo już wszyscy są głodni. Tutaj dodajemy mieszankę przypraw Cajun, cayenne, nie wiem jak to nazwać. Słuchajcie, we wskazówkach macie, jak te mieszanki wyglądają. Do tego 1/4 łyżeczki bazylii. Nie wiem, czy już było, czy nie było, już się sama gubię. Filmik, gdzie możecie znaleźć wskazówki, a jak nie, to piszcie, ja Wam wrzucę ponownie. Sól między pół łyżeczki a 3/4. No i znowu zakładamy pokrywę, do tego koszyczek i lecimy. 22 minuty, 98 stopni, znowu obroty kopystkowe wsteczne.
Jak już to nam się zrobiło, dodajemy tą naszą zasmażkę. Powiem Wam, że ja już ją spróbowałam, także dolewamy do tych naszych warzyw. I znowu, no tutaj czas gotowania jest trochę długi, ale wstawiamy to, znowu zakrywamy na to koszyczek i tym razem 15 minut, 100 stopni, znowu obroty kopystkowe. Już jesteśmy na 36 kroku, słuchajcie. Ja już za chwilę będę miała gotowy ryż. Słuchajcie, no i się zrobiło. Teraz dodajemy tak, 400 gramów fileta z piersi z kurczaka, pokrojonego na 2-centymetrowe kawałki i do tego cebulę dymkę. Już mówię, ile? 4 cebule dymki pokrojone też na plasterki, takie 1-centymetrowe. Jak już to wszystko mamy, no to jeszcze raz, ostatni raz odpalamy nasze grzanie, zakładamy koszyczek, tylko 10 minut już nam zostało, 100 stopni, obroty kopystkowe i tu jest takie, w razie jakbyście stwierdzili, że na przykład kurczak nie jest ugotowany czy coś, no to można przedłużyć czas o 5 minut. Ja już lecę tak, myć ręce, chować to wszystko, ryż wyciągać i za niecałe 10 minut będzie już obiad. Kochani, potrawka gotowa. Już sobie nalałam na talerz, żeby trochę wystygło, żeby jak zwykle się nie poparzyć. Ryż jest też i powiem Wam, że z tego co ja już spróbowałam, to jest mega pikantna. Ale co dalej, to nie wiem, bo była dość gorąca, to pikantna. Ale dobra jest. Naprawdę. Te warzywa są wyczuwalne. No i jak się tak przemiesza z ryżem, to wcale nie jest tak źle. Polecam Wam właśnie taką potrawkę z kurczaka podawać bezpośrednio. No i zobaczcie wskazówki, z jakiego to kraju pochodzi i tak dalej, i tak dalej. Także co, do zobaczenia w niedzielę. Buziaczki, pa pa!